No co no.
Pierdolę. Jak się... Nie mogę siurka zdjąć.
Siurka? Znaczy mój tam siurek jest przyczepiony na stałe, nie?
Jak to się kurwa ustawia?
Ale...
A ja też nie mogę to włączyć w ustawieniach? Lol.
Co ty robisz teraz ze swoim siurkiem już? Ja się nie dziwię, że przegraliśmy rundę, jak się siurkiem bawisz teraz.
Podkręcam siuro.
O kurwy jebane.
Obici w chuj.
Po headzie.
Tu jesteś, kurwa.
<laughs>
Ale dobrze się tak ustawić, żeby i longa, i kible móc fliknąć. <laughs>
No, nieźle, nieźle.
Ja
Halo?
<laughs> Jeszcze, kurwa,
Halo?
Jeszcze akurat biegł ten po bani, że bania jedna starczyła, to się zabił, kurwa.
zabił typa.
No.
Pozostawię bez komentarza, no.
O kurwa.
No nic, no prawda jest taka, że w tej rundzie tylko Yoshi zabił.
<laughs>
My się wyjebaliśmy za zero.
Prawda jest taka, że...
Co wy robicie, to ja nie wiem, ja ich nakurwiam.
Prawda jest taka, że tylko on coś gra, no.